Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik MERCEDES-BENZ 190, jednostki napędowe produkcji niemieckiej, które są instalowane w sedanach serii W201. Głównym konkurentem Mercedesa jest jego rodak BMW, z którym toczyła się wojna o rynek konsumencki do końca XX wieku. MERCEDES-BENZ 190 W201 to luksusowy samochód klasy średniej D w nadwoziu sedan. W czasie swojej produkcji, 1982 do 1993, 190 plasował się poniżej starszego Mercedesa klasy E i był najmłodszym modelem w gamie produkcyjnej Mercedesa. MERCEDES-BENZ 190 W201. W 1993 roku samochód ten został wycofany z produkcji, a jego miejsce zajął dobrze znany MERCEDES-BENZ klasy C W202. Jakie silniki były montowane w modelu 190 w całej historii produkcji? 1 Generacja W201, 1982, 1993, MERCEDES-BENZ 190, 109 km, 1,8 litra. MERCEDES-BENZ 190, 90 km, 2,0 L. MERCEDES-BENZ 190, 102 km, 2,0 L. MERCEDES-BENZ 190, 105 km, 2,0 L. MERCEDES-BENZ 190, 118 L. S. 2.0 L. MERCEDES-BENZ 190, 122 L. S. 2.0 L. MERCEDES-BENZ 190, 132 L. S. 2.3 L. MERCEDES-BENZ 190, 136 L. S. 2.3 L. MERCEDES-BENZ 190, 136 L. S. 2.3 L. MERCEDES-BENZ 190, 170 L. S. 2.3 L. MERCEDES-BENZ 190, 177 L. S. 2.3 L. MERCEDES-BENZ 190, 185 L. S. 2.3 L. MERCEDES-BENZ 190, 195 L. S. 2.5 L. MERCEDES-BENZ 190 Evolution, 195 L. S. 2.5 L. MERCEDES-BENZ 190, 204 L. S.
2.5 L, Mercedes-Benz 190 Evolution, 204 L, S. 2.5 L, Mercedes-Benz 190 Evolution 2, 235 L, S. 2.5 L, Mercedes-Benz 190 160 L, S. 2.6 L, Mercedes-Benz 190 166 L, S. 2.6 L, Mercedes-Benz 190 AMG, 234 L, S. 3.2 L, Mercedes-Benz 190D, 72 L, S. 2.0 L, Mercedes-Benz 190D, 75 L, S. 2.0 L, Mercedes-Benz 190D, 73 L, S. 2.2 L, Mercedes-Benz 190D, 90 L, S. 2.5 L, Mercedes-Benz 190D, 94 L, S. 2.5 L, Mercedes-Benz 190D, 122 L, S. 2.5 L, Mercedes-Benz 190D, 126 L, S. 2.5 L. Среди конкурентов 190 можно отметить такие авто, как Audi 80, BMW 3 Series 30 и другие. Рассмотрим основные технические характеристики моторов, которые устанавливались на Mercedes-Benz 190 W201, двигатель Mercedes-Benz 190 W201.